No prosta sprawa.
Brawo, uczysz się.
Bo od matki to jedynie będzie mogła prowadzić ciężarówki.
Mhm.
Żeby się kurwa ego jej mieściło też.
Kto to ego mówi? Nie bądź hipokrytą.
No to na pewno nie ja.
Proszę cię.
To co, chyba stacja, co?
Nie strasz, nie strasz. Przestań, Janek.
No dobra. Nie strasz, nie strasz, no to
<laughs> Przestań. Piksa go. Debil.
Witam.
What are you, blind or something?